Konduktorze, ten pociąg czy wreszcie dojedzie? Jestem w ciąży, czy chcesz pan, bym tu urodziła? Trzeba było pomyśleć o tym trochę prędzej. Ale kiedy wsiadałam, to jeszcze nie byłam. Konduktorze, jak długo jedzie się na Kielce? Tak z godzinę, jeżeli pociąg się nie spóźni. Czy wsiąść mogę, czy macie jeszcze wolne miejsce? Proszę bardzo, niewielu dzisiaj jest podróżnych. Po godzinie się pytam. Szefie, długo jeszcze? No chyba będzie jeszcze ze dwie i pół godziny. Jak to? Wszak za godzinę miały już być Kielce. Kielce? Przecież ten pociąg jedzie do Małkini. I teraz kilka fraszek y, opartych na y, żydowskim dowcipie ogólnym tytule Gadułki spod jarmułki. Do doktora od seksu w tajemnicy powiem, idę wierząc, że popęd być może obniżę. Dlaczego? Bo na razie mam go zawsze w głowie, a wolałbym mniej więcej mieć go metr niżej. Dobry interes. Czemu żonę wychwalasz, skoro jak wieść niesie, codziennie się oddaje aż czterem kochankom? Yy, czyż nie lepiej dwadzieścia procent w interesie mieć dobry misto w takim, którym zawsze manko? Salciu, czy mąż jest w domu? Wyszedł wcześnie rano, więc wpadnę. A czy ja jestem jakąś kurtyzaną? Salciu, szkoda na dąsy czas bezmyślnie tracić. Przecież nie powiedziałem, że chcę ci zapłacić. Wiesz, Icku, masz doprawdy bardzo piękną żonę. Chcesz, to ci ją odstąpię. Wyciągaj mamonę. Daj tak ze dwa tysiące. Za dużo? Daj tysiąc. Pięćset? Sto? Że jest piękna, mogę tobie przysiąc. Sam wiesz, teraz niełatwo znaleźć taką żonę. Niczego nie dasz? W porządku. Bierz ją, załatwione. Ksiądz przychodzi po kolędzie. Ojcu i z żoną do kościoła od dawna nie zaglądacie. Nie, ksiądz, co dzień praca, szkoła. A przykazań przestrzegacie? Czy ma diabeł was w, w swych szponach? Przestrzegamy. Po połowie. Pięć ja i pięć moja żona. Icku, ile też to będzie? dwanaście plus osiem? dwadzieścia cztery pięćdziesiąt. Icku, czyś ty osieł? Co też plecie swym nieuctwem chcesz mnie chyba dobić? Ależ tatę, sam mówiłeś, że trzeba zarobić. I na koniec bała.
Miałem wzlecieć Pegazem, a stąpam wałachem. W kieracie przed twym batem popędzany strachem. Skrzydła mi co trzeba, tak zgrabnie przystrzygłeś, że już w dal nie cwałują me marzenia śmigłe. Miałem ponad poziomy, a w poziomie idę. W pustkę pusty wzrok wlepia i uszami strzygę. Drogę znaczy uryna i jarskie odchody, mnie niepokoją myśli mych bluźniercze wzwody. Gdy zasypiam, wiem dobrze, jutro znowu ruszę, kontrolując wraz z ciałem także krnąbrną duszę. Dobrze, że mnie przystrzygłeś, nie chcę być Pegazem, wolę w korycie obrok niż z stołu miraże. I upadłe Pegazy widząc, w dumę rosnę, że nie jestem goniącym za marchewką osłem. Czego i Państwu życzę, żebyście nie musieli gonić za marchewką do późnych lat emerytalnych.